Hej, cześć, siemanko, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcinku są ze mną...
Lemix0n.
I Wiktor.
Tak, Wikiego może być trochę słabo słychać, wiesz, że jeżeli będzie go słabo słychać, to nie będę się bawił z jego podgłaśnianiem, ewentualnie może jak będzie mi się chciało. No i będzie go po prostu <laughs> słabiej słychać, albo w ogóle, nie? Dobra, no to ten, jak widzicie dzisiaj po nazwie odcinka będziemy przeszukiwać bazy przeciwników, a dokładnie niebieskich i żółtych. Nie wiem, czy się do niebieskich uda wbić, ale do żółtych na pewno.
Ja się tam do nich wbiłam. Ja umiem się wbić, tylko problem, jakby nie umiem się wbić, ale ja nawet nie mogę skrzynek tam otwierać. Taki problem.
No właśnie coś jak tworzyliśmy, musieliśmy w komendach popsuć, ale to ja tam zawsze jestem na serwerze prawie, więc... Może nie zawsze, ale jak mnie zawołacie, to wbiję.
To ta, ty jesteś prawie ciągle aktywny. No life już.
<laughs> No, dobra.
<laughs>
I jeszcze chciałem zapromować nasze kanały, czyli Wikiego i Lemix0na i mój. Zasubskrybujcie odcinek, skomentujcie, zalajkujcie dla zasięgu, no i wbijcie do nich, będzie link w opisie, w komentarzu, żebyście jak będziecie komentowali mogli wbić.
Do ciebie ma... Spoko.
To ja tutaj mam już kordy i ten, możemy lecieć.
Chodźcie. No.
To ja was po prostu TPA tepnę, a ten, zamknę, dobra?
Nie zamknę, ja zamknę, ja zamknę, ja mam bloki.
Fauna będzie...
Ja zawsze noszę przy sobie.
Okej, to ja tutaj wywalę, bo nie potrzebuję. Dobra, to tak, jakie to były kordy? Minus...
Masz na czacie.
To jest niebieskich czy żółtych? Kubajda niebieskich, okej. Minus 400, czyli gdzie w te?
Ogłoszeń. Po prostu ja w ogóle dzisiaj latałem naprawdę mega dużo. Nie dość, że pokrówki latałem, bo potrzebowałem mega dużo skóry, tam z 40, nie wiem, ze 70 krówek narąbałem i potrzebne było z 50 skóry.
A po co mi to było?
Plus jeszcze odkrywałem mapę, nie? I dzisiaj mega dużo na elytrze latałem.
Czekaj, tu powinien być jakiś dom, nie?
Dom. No, oni mają tam dom w takim lesie bambusowym.
Czekaj, bo potrzebuję...
Potwierdzam, tylko
O, jest! Kurde, nie zauważyłem.
Dobra, to ja się już do ciebie tepam.
Mhm.
TPA Rolragiu.
W ogóle tutaj Elmo raz się wbił, ten...
ja też.
Ale ja nie będę jako, że mam rangę właściciela, to ja tutaj mogę sobie swobodnie otworzyć.
Ej, faktycznie, no, no, no. Ej, bo ja mam, kurde, bo ja mam tego szalkera, ale jego muszę postawić, nie?
Czekaj, ja może się spróbuję wbić.
O, tutaj, dobra, dobra, dobra.
Ty, jestem S. Wbiłem się.
To czekajcie, ja też tutaj pójdę.
O, konik. Właśnie Elmo się tutaj tak wbijał, że spamił tutaj przy drzwiach, nie?
Z którego miejsca? Tutaj?
I wsiadł na tego konia i się wbił. Tu się schodzi, nie? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, schodzimy.
No, no, ja wiem, bo mi Boruwa pokazywał bazę.
O ile wiem, Borówka sam od dawna nie grał, więc możliwe, że tutaj skrzynki nie były uzupełniane, ale mam nadzieję, że ktoś zagrał.
Tak, tak, tak. W ogóle...
Zablokowana, czekaj. A nie, jednak ktoś grał, naprawił podłogę.
TPA Lemix0n, przyjmij. Nie chce mi się ten.
TP accept, sorry, ale ja mam O.
Czekaj, tutaj pusto.
Patrz, a tutaj to? Bo ja nie mogę otworzyć.
Pusto, pusto. Pusto. Czyli nic nie uzupełniali, od kiedy z Elmem się tutaj wbiliśmy.
Kurde, pusto.
No, szkoda. O, tutaj jest dół.
W ogóle oni mają tą głowę smoka.
Czekaj, może... Wiem, otwierasz, czekaj. Tu nie ma nic przypadkiem. Ej, no... Wszystko poblokowane, no.
No oni biedni. No oni nic nie mają.
Od kiedy im ostatni raz okradliśmy, to nic nie mają.
Nie, nic nie mają tutaj.
Ale nudy.
W ogóle ja też nie mogę otworzyć chestów.
A tam się nie wbijemy, nie? Ej, jakbyśmy tamte bloki diaksów zgarnęli. Ale oni tu ładnie zrobili to.
No, ale to jest problem, bo nie można tam kopać. My nie możemy tam kopać.
No. Dokładnie, czekaj.
Nawet. Ja mam laga. Ale mam w ogóle dzisiaj lagi.
Chcę się przetransportować, please. Czekaj się. O, czekaj, no ja chcę...
Macie chorusy?
Czekajcie.
Mam 12 chorusów.
Dajcie chorusy.
Dobra, jako że mi się nie chce nic zrobić, to ten. To może ktoś z was się tepnie, po prostu.
Dajcie mi chorusy.
Gdzie ty jesteś? Dam ci kilka. Bo ja też, żebym miał...
Nie?
No, spróbuj się wydostać.
No gdzie ja jestem? Ej, chodźcie tam, gdzie oni mają tego. O, tutaj jestem za tobą.
Gdzie?
Ty! Co tu jest?
Nie.
Co tutaj?
Co tam jest?
To czekaj, to ja się tepnę do Wiki, albo to ty się tepnij lepiej do Wikiego.
No, niech jedna osoba tu zostanie, czekaj.
No dobra, dobra, dobra.
TPA Wiktor. Weź mnie wpuść tam. O kurde.
A co tam jest?
Ty, bloki diaksów tu są.
O, gdzie?
Tu jest jakaś dziura do bedrocka. Co oni tu robią?
Ej, tam jest światło, chodź tam.
Czekaj, ja tam zejdę.
Zejdź. Ty masz L.
To jest jakiś blok siana. Co jest?
<laughs> Jak tam zleciał?
Aj, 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 aj. Czekajcie. A ja tu nic nie postawię. Czekajcie. <gasps> Co tu jest?
O nie, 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 czekaj, nie akceptuj, nie akceptuj, nie akceptuj.
Okej.
Nie akceptuj, bo on się tepie i nie wyjdziemy. Czekaj. Co to jest jakiś ten?
No. Ty do mnie tepnij.
Grobowisko, tu jest twoja główka, tu jest ten, Wiki, główki Wikiego, jakieś grobowce tu są.
To ja teraz mogę? To weź, to ty, to Wiki się tepnij do mnie, a ja teraz tam pójdę zobaczyć.
Nie. A dobra.
Dobra, tam jest Rolak i teraz ja się do Rolaka tepam.
Ja też chcę to zobaczyć.
Ale to czekaj, ja też, ja nie widziałam tego w ogóle. Co tutaj jest?
Ja też.
Grobowce, ale tu są grobowce. Dobra, wiecie co? Ja się już tepnę do Wikiego, będę leciał do żółtych, a wy tutaj sobie się rozglądajcie.
Skąd ja mam to wiedzieć?
Dobra, jestem u nich.
To TPA Rolrakiu, akceptnij.
Mhm.
O kurde, kolejny creeper.
Dorówka był prędzej. Dobra, jesteś? No, jesteśmy u żółtych, dobra, no to ten.
O kurde, padam. Gdzieś. Jak ty się tutaj...
Ja? Przecież drzwi otwarte były.
Aha.
No nie ma nic cennego.
Ale czemu tutaj jest główka? No właśnie, ja też próbowałem tutaj ich okraść, ale tutaj nic nie ma.
Czemu tylko nasz team ma cenne rzeczy? Przecież oni mają jakieś biedactwo.
Poczekaj, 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 czekaj, czekaj, Rolak, chodź tutaj.
Co?
Ja ci pokażę coś, o czym ty najprawdopodobniej nie wiesz, ale ja wiem, bo ja próbowałem okradać. No tak, tutaj są te drzwi i tutaj się...
Ale raz tu była ten, jak szłem, to tutaj zrobili pułapkę i prawie do lawy wpadłem, nie?
Aha, i tutaj zobacz, i tutaj jestem gdzie indziej niż wy. No i tutaj jestem tu.
Dokładnie, ale tutaj i tak już są okradnięci ze wszystkiego.
Gdzie wy jesteście?
No, nic nie mają, totalnie nic.
Ty, a co tu jest?
Gdzie ty jesteś, Rol?
No, nic nie mają. I co to jest za odcinek z okradania? Nic tu kompletnie nie ma.
I buractwo.
Dobra, no to co, wrócimy na Hauma po prostu i ten, i... Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym w moim pokoju. Jesteśmy <laughs> oczywiście. Widzimy się w następnym odcinku. Linki oczywiście wszystkie w opisie, w komentarzach. No i co? Do usłyszenia i cześć!